Co tu?
Crushed, burned and gooey.
Nie, ja chcę kostkę.
Sorry.
O nie, nie będzie kostki, patrz!
Rules and I an end with those ways.
Ej, nie można pić wody. Będziemy...
I just keep testing and testing.
Yy, thirsty.
Czemu nie? A ja, e, mi się chce pić, patrz.
Much better for controls than their consequences.
Piciu! Nie da się.
Ale to jest brudna woda, ja do niej nasikałam.
Is that necessary?
O, ja teraz ci muszę, patrz, ej, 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 wejdź tutaj.
Mm, to lepsza. Lepsza.
Do portala wejdź, do portala. Mojego. To cię zaniesie do magicznej krainy. I teraz ja cię muszę dać... Tadam. Oj, nie to chciałam.
<laughs> Tadam.
Sorry, źle. Miałam ci przytrzymać, sorry, sorry.
Więc...
Jeszcze raz, dobra. Dobra. No. No dobra. I teraz ty mi musisz tu. No ale tu musisz portale wstawić. Wstaw portala. I tu wstaw portala. Dziękuję. I, i ciągle klikaj. I teraz na tą skocznię.
Okej.
Portal na tą skocznię.
No.
Nie ten przycisk.
Aha, dobra.
A, to ty tak, skurwysyn. No dawaj teraz pomarańczowy portal tam.
Okej.
Szybko!
No! No, byłaś!
Kurde, no... No ale... Chyba nierówno portal, czekaj. No dawaj, dawaj, już, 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 pomarańczowy, dawaj. No pomarańczowy. Dzięki.
Patrz.
Czemu my... A, dobra, bo ciebie nie było.
Every time you go, it's a reminder of the way things used to be. But then there you are.
Chciałam wejść w ścianę przez przypadek.
Again. Like nothing happened.
Dobra.
O nie, moja pomarańcza.
Jak tam to nie
O nie, twoje pomarańczki. A nie, ty nie masz jaj. Ty czym ty jesteś? Ty jesteś dziewczyną. Nie masz jaj.
kawałek.
Nie masz jaj. Patrz.
No patrz.
No nie masz jaj, patrz. No patrz moim wzrokiem.
Mam, nie widzisz? No patrz, jak usiądziesz na dół, to patrz. To będzie tak.
Nie! Zamykam się przed tobą.
Nie, myślałem, że...
Czemu ty masz fejsa w ścianie? No, wejdź do środka pomarańczowego gate'a. No wejdź do pomarańczowego Gejbena tam.
Nie dasz potańczyć? No ja chciałem zatańczyć.
Masz czarny wzrok.